I tak jak co roku rozpoczynamy sobie regenerację wtryskiwaczy, czy bardziej czyszczenie. Preparat Liqui Moly Motor System Reinigung do diesla, do wtrysków. Przelewam sobie go do takiej butelki, żeby widzieć po prostu, ile jego jest, jak będzie wsadził. To jest ile? 300 ml za 20 euro. On jest taki lekko czerwonawy. Mamy. No jeszcze tam jest. Dobra, jest. Tu sobie zrobiłem bypass. Tutaj przewody nałożyłem na dojście, powrót. Wkładamy sobie do naszego pojemnika. On sam elegancko zaciągnie. Kładziemy sobie go tutaj koło lampy bocznej. W ten sposób, o, to nam się nie przewróci. Odpalamy samochód i rozpoczynamy regenerację. Jak widzicie, samochód odpalił bez problemu, bez żadnej pompy dodatkowej. Tu już nam pobiera płyn elegancko z pojemnika i wtryski się w ten sposób czyszczą. Ja tak robię co rok. Czyli ja rocznie robię około 30 tysięcy kilometrów, czyli co 30 tysięcy kilometrów robię takie czyszczenie. Dobrze jest sobie dodać gazu, wtedy jest większe ciśnienie na wtryskach, lepiej nam się wyczyszczą.
Jak słyszeliście, obroty podkręciłem mu do 3000. Na dwóch go trzymałem. Aparatu ubywa. Musicie pamiętać o tym, żeby go nie zapowietrzyć, nie? Wcześniej sobie gaszę ten silnik. I tak staram się co 30 tysięcy czyścić te wtryski. To są wtryski piezoelektryczne. Jeden kosztuje około 2000 zł. Także jakby przyszło nam wymieniać 6, to troszkę by nas to kosztowało. Tak jak mówiłem, tutaj zwykły bypass i tutaj zasilanie, powrót. Widzicie, jak tutaj powraca do pojemnika. I to jest najskuteczniejsza metoda czyszczenia wtryskiwaczy. Ponownie sobie dodam gazu.
Około 10 minut i samochód będzie nam chodził na biegu jałowym. Te 300 ml. Ja, tak jak Wam mówiłem, staram się co roku robić, dlatego wystarcza mi ta jedna puszka na rok. Jeżeli ktoś nigdy tego nie robił, to zalecałbym dwie takie puszeczki wlać i będziecie mieli 600 ml, ponad pół litra i to Wam powinno wyczyścić te wtryskiwacze, tak jak macie tutaj pokazane. No, samochód jeszcze już niedużo zostało. Najlepiej sobie zrobić to czyszczenie przed wymianą oleju. Zobaczcie, to już jest końcówka. Tą resztkę sobie wleję do zbiornika.
No, chwileczkę tam jest. 20 euro i mamy czyste wtryski. Pewność, że nie będą przelewały. Samochód nam będzie równo pracował. Silnik nam będzie równo pracował. Już końcówka. Dobra, będziemy go gasić powoli. Teraz nam ta resztka spłynie wszystko elegancko i wlejemy sobie do zbiornika tą resztkę. Możemy odpiąć. Pamiętajcie, żeby silnik był rozgrzany, nie? Przed przystąpieniem do regeneracji tych wtrysków. Co on się tak zapiął? O. Tutaj nie ma dużego ciśnienia, nawet widzieliście, żadnych opasek zaciskowych nie daje nic. Nie jest to wymagane.
Jedna, ta powinna zejść normalnie. O, nadmiar nam spływa tu. Jest. Tyle nam spłynęło. Teraz rozpinamy ten bypass. O, jest. Drugi. Trzeba sobie wcisnąć. O, szmatkę. Spinamy. Cyk, cyk. I wszystko jest jak należy. Te końcówki do bypassa to tam na filmie którymś moim możecie zobaczyć, tam jest opisane wszystko. Jedna chyba 5 zł kosztuje. To sobie zobaczcie tam na film pod tytułem chyba regeneracja czy czyszczenie wtryskiwaczy. Dobra, to by było na tyle. Sprawdzamy, czy jest spięte, wycieramy to, co nam nachlapało tutaj i cieszymy się równo pracującym silnikiem. Tak więc, jeśli materiał filmowy się podobał, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę dla lepszego zasięgu. Pozdrawiam serdecznie i do następnego materiału filmowego.